Witam wszystkich, dzisiaj trochę bardziej edukacyjny film, czyli jak zrobić tak, żeby jak najwięcej małych krewetek NeoCaridina przeżyło, bo po urodzeniu te krewetki chowają się wszędzie. Jeżeli schowałem, najłatwiejszy sposób, żeby było jak ich najwięcej, to jest, że się schowałem na gąbce i tak jest najczęściej. I wszystko to, co się tutaj rusza, to są malutkie krewetki NeoCaridina. Najprawdopodobniej żółte, bo póki co widzę, że tylko żółta straciła jajeczka, czyli to wszystko, co tutaj jest, to najprawdopodobniej są żółte. O, to muszą być jakieś dwudniowe, bo naprawdę takich maluchów to jeszcze nie widziałem. I one, ja mam w takim, jakby to nazwać, w takiej malutkiej miseczce plastikowej. I jak to zrobić, żeby te maluchy też odłowić? Więc na przykład ja przy czyszczeniu filtra po prostu biorę taką gąbkę, wkładam do miski, gdzie, uwaga, to jest ważne, woda z akwarium. Woda z akwarium z dwóch powodów: nie zabijacie bakterii pożytecznych, które są w akwarium. Po drugie, można uratować sobie małe krewetki, nawet czasem rybki się zdarza, że tutaj się gdzieś chowają. Jak macie maluchy, to nawet w tych szczelinach. I teraz tak, krewetki chowają się wszędzie w tej gąbce. One nawet w te małe tutaj szczelinki, nie widzicie na filmie, to są małe szczelinki, więc nawet w te małe szczelinki tutaj te ryby się chowają. Co zrobić? Najpierw możemy poobserwować wodę, czy nigdzie nagle żaden maluch się nie odczepił. Jak ja patrzę w tym wypadku, to no nie, nie odczepił się. A uwierzcie mi, że te rybki są bardzo ruchliwe i <laughs> będziecie od razu widzieć, że coś się rusza. Teraz ja po prostu będę ściskał tak tą gąbkę, żeby ją wyczyścić. No i pokażę Wam, co będzie na koniec efektu. Więc po wyczyszczeniu gąbki i odstawieniu tej wody na około dwie minutki mamy coś takiego. Kompletnie nic nie widać. Woda jest mętna i tak dalej. Więc ja po prostu wezmę to wiaderko, przeleję trochę wody do tego wiaderka, czyli do wiaderka, gdzie wlewam wodę, którą tak jakby podmieniam. W sensie to jest woda stara z akwarium i po prostu jak robię podmiankę, to tak robię, że zawsze do osobnego wiaderka wlewam tą wodę starą z akwarium i tutaj sobie właśnie patrzę, czy nie ma tych małych krewetek. Czemu mam taką mętną wodę, czemu jest tak dużo odchodów? No może dlatego, że mam no już teraz pewnie powyżej stu pięćdziesięciu krewetek i około stu małych molinezji, bo się urodziły. Jest pełno tych maluchów. Jak już zleję tą wodę, to zostawiam sobie dosłownie centymetr wody i tutaj są te odchody. Teraz czekamy około pół minuty, żeby tam się ustabilizowało i jeżeli coś się będzie ruszało, a u mnie nie widzę, żeby się ruszało, no to niestety ja już wszystkie możliwe, że krewetki wyłowiłem, bo ja po prostu robię tak, że, bo już tą gąbkę trzeci raz teraz płukałem na filmie. Za pierwszym, dwa, za pierwszym razem było osiem krewetek, za drugim razem było dwa. I Bo najprawdopodobniej w takim, na takiej gąbce będziecie mieli pięćdziesiąt krewetek, ale niestety wszystkich wam się nie uda uratować. One wchodzą w te szczelinki. Jeżeli już naprawdę musicie wyczyścić gąbkę, tak jak u mnie, bo macie za, nie wiem, dużo rybek, po prostu one, no, załatwiają się, tak? No to trzeba minimum raz na tydzień wyczyścić to akwarium. No to niestety, ale jakąś część tych krewetek zgnieciecie, gdy będziecie chcieli wyczyścić tą gąbkę. Ja wam polecam tak, jak pierwszy raz yy, tak jakby czyścicie gąbkę w tym, w tej misce tak delikatnie, to wtedy najwięcej tych krewetek jest, za drugim razem trochę mocniej, za trzecim, tak jak ja na filmie robiłem już tak mocno, to one, jeżeli coś jest, to się po prostu odczepi, jeżeli nie ma, to niestety weszły do środka i z tymi, co są w środku, w gąbce już tak, no to nie macie za bardzo możliwości co zrobić. Ja tak sobie patrzę i chyba żadnej krewetki nie widzę. No więc ja niestety żadnej krewetki nie zaobserwowałem tutaj, ale około, tak jak mówię, dziesięć krewetek jest w tej małej miseczce. Najprawdopodobniej, jeżeli nawet jedna krewetka to będzie takich krewetek tutaj pewnie było z dwadzieścia. Widziałem też, że są na, na, na moim tym korzeniu jest pełno tych maluchów, w rogatku, w, na każdej roślince, więc i tak, że dziesięć mi się udało uratować z gąbki, to jest bardzo dobry wynik. I na przykład taki przykład, jeżeli na przykład widzicie, że jest krewetka, na przykład załóżmy, nie wiem, gdzieś tutaj, tak, ona się będzie ruszała, to bierzecie taką, takie o, taką pęcetę i po prostu, na przykład załóżmy tutaj jest krewetka, to ją tam delikatnie gonicie, delikatnie ją gonicie, tam na przykład tu, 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 po prostu wtedy robicie tak, żeby tą wodę wciągnąć i ta krewetka jest na tyle mała zazwyczaj, że ona się tutaj wciągnie i na spokojnie. Wtedy tutaj pyk, albo od razu do akwarium. Czemu ja tak na przykład sobie zostawiam tutaj? Bo po prostu wleję to do rogatka pod koło mchu, żeby jak najwięcej tych krewetek od razu sobie uciekło. Oczywiście pewnie z dwie, trzy krewetki zostaną od razu zjedzone przez rybki, bo są one naprawdę są miniaturowe. No ale właśnie w taki sposób ja te moje ma- małe krewetki ratuję. No i na przykład teraz mam to wiaderko. No to jak ja to zlewam, to patrzę, czy ma małych krewetek, tak samo tą tak samo jak w misce, po prostu ratuję te krewetki, jeżeli tutaj są. I tyle, więc mam nadzieję, że film Wam się przydał. To jest bardzo fajna metoda, żeby jak najwięcej tych krewetek małych uratować. Się uratować tak naprawdę to jeżeli zostawicie gąbkę, to one same się uratują. To jest ważne, jeżeli zostawicie gąbkę, to one się same uratują, tylko no często jest tak, że musimy wyczyścić, bo już jest strasznie, nie? Z tą gąbką jest po prostu już na niej tyle odchodów, że przydałoby się wyczyścić. Więc mam nadzieję, że mój sposób na ratowanie krewetek z gąbki Wam się przydał.
Jak widzicie, mi się udaje tak ratować krewetki. Są tutaj maluchy. Nawet ślimaki mi się udało ratować. Nie wiem, jak one weszły do tej gąbki. Więc tak, dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, czy ten sposób Wam się przydał. I, i tyle. Pozdrawiam Was serdecznie.